I have a dream, that's all I need.
Słuchajcie, ja jestem Rost, a w tym oto materiale przedstawię wam dziesięć faktów o Brawl Stars, które mogłeś ominąć i w sumie o nich nie wiedzieć, a są naprawdę ciekawe i warte usłyszenia. Oczywiście w tym miejscu informuję, że jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to teraz jest jedyna i niepowtarzalna okazja, żeby zejść na dół tego materiału, kliknąć czerwony guzik, aby stał się szary, ponieważ wtedy będziesz na bieżąco z moimi materiałami. No i pamiętaj o dzwoneczku oczywiście. A w tym momencie pozdrawiam Wiktorię i Zuzę, a jeżeli wy chcecie pozdrowienie w kolejnym odcinku, to napiszcie na dole w komentarzu wasze imię. A w następnym odcinku pozdrowię dwie kolejne osoby. Myślę, że taki pomysł jest całkiem spoko. No i przy okazji wpadajcie na drugi kanał Rost C S G O, wleciał właśnie teraz filmik, tutaj wam się wyświetla w prawym górnym rogu filmik i wpadajcie tam, oglądajcie. A teraz zaczynajmy nasze fakty z Brawl Stars. Pierwszy fakt, o którym nie wie pewnie większość z was i wiedzą tylko no, prawdziwe tryhardy, które oglądały Brawl Talka jeszcze dawno, dawno temu, a mianowicie kiedy wprowadzali do gry Leona, to jego atak, który można było zobaczyć na Brawl Talku, nie był taki jak obecny. Strzelał on kulami, takimi samymi jak Colt i ogólnie jego atak przypominał atak właśnie naszego Colta, tylko był trochę mniejszy dystans tego ataku. Atak to tak czy siak wyglądał właśnie jak atak Colta i jedyna różnica była taka, że no po prostu im bliżej, tym więcej obrażeń zadawał, ale za to miał mniejszy dystans niż atak naszego właśnie Colta. Numer dwa, a mianowicie przechodzenie tutoriala bez grania w tego tutoriala. Da się pominąć ten początkowy tutorial w naszym Brawl Stars, no przynajmniej kiedyś się dało. Czy nadal jest to możliwe? W sumie nie sprawdzałem. Może kiedyś sprawdzimy lub ktoś z was, jak komuś się chce, może sprawdzić i powiedzieć, czy działa. A mianowicie, jeżeli kiedyś zostawiło się telefon, weszło się na Brawl Stars nowe konto, co nie mamy ten tutorial, no i jest się na tym tutorialu i poszło się na przykład, nie wiem, pomóc tacie czy mamie, czy w ogóle zostawiło się po prostu telefon i odeszło od niego, to tak po jakimś czasie, nie wiem ile to było, chyba z pół godziny, godzina, coś takiego, telefon, no nie to, że się wyłączył, tylko po prostu skipnął wam ten tutorial i od razu można było wpisywać imię i wchodzić do gry, także ten tutorial został przez ten właśnie e, sposób pominięty. Czy to jest błąd, czy nie? No sam nie wiem, ale tak kiedyś działało, czy nadal działa, nie wiem. Dajcie znać na dole w komentarzu. Numer trzy i tego raczej pewnie nikt nie wie, a mianowicie kiedy weźmiemy sobie opcję zmiany właśnie naszych kontrolek, bo można sobie oczywiście zmienić kontrolki, ustawianie ich, i weźmiemy sobie Piperkę i strzelimy tą Piperką i wtedy odpali się nam właśnie zmiana tak jakby pozycji naszych kontrolek, to w tamtym momencie zbuguje się dźwięk strzału Piperki i będzie zapętlony właśnie głos tego strzału i no trochę dziwnie to brzmi, ale takie coś jest, jest to taki, można powiedzieć, trochę błąd, taki dźwiękowy i wygląda on no tak trochę, znaczy wygląda, no słychać go tak trochę, no nie za fajnie, więc mi się osobiście to nie podoba i nie ma w sumie to żadnego celu, żeby robić, ale taki fakt istnieje.
Numer cztery, a mianowicie kiedyś główny atak naszej Piperki nazywał się Para Strike. A teraz, no właśnie, jego nazwa została zmieniona na Gunbrella, czyli w sumie tak bardziej bekowo. Teraz taka ciekawa rzecz, a mianowicie numer piąty. Czy wiedzieliście, że Penny i Jackie są jedynymi zadymiarkami jakości Super Rare, którzy nie są robotami? Pozostałe postacie z klasy Super Rare to są właśnie roboty, także ciekawostka naprawdę fajna moim zdaniem. Numer sześć. Czy wiedzieliście, że imię Tary oznacza gwiazda i właśnie słowo Tara to określenie, jest to określenie hinduskiego boga, który no właśnie czyta z kart, także no w sumie pasuje do tej postaci. Czy wiedzieliście, że teraz jest fakt numer siedem? Nie no, żartuję. Czy wiedzieliście, że Showdown kiedyś był, znaczy Showdown Duo był kiedyś oddzielnym trybem niż Showdown Solo? Na serio. Teraz, jak mamy Showdowna, to klikamy sobie Showdown i wybieramy Solo, Duo. Kiedyś były to dwa oddzielnie tryby i tak po miesiącu bodajże połączyli to w jeden wspólny tryb i to w sumie według mnie ma naprawdę duży sens. Aż trochę dziwne, że nie zrobili tego od razu. Chociaż myślę, że zrobili to dlatego, że nie wiedzieli, czy to duo zostanie na stałe, dlatego też wprowadzili na ten miesiąc to duo, aby przetestować. Okazało się, że jest grywalne, więc dali to jako stały tryb razem z tym solo. Tak myślę, że było. Ej, słuchajcie widzowie, nie wiem czy wiecie, ale mam Instagrama Rozpodłoga T V i na tym Instagramie teraz codziennie wrzucam jakieś newsy, ciekawostki, fakty, jakieś fanarty widzów i tak dalej, związane z Brawl Stars i nie tylko. Także jeżeli chcecie wysłać mi jakiegoś fanarta, buga, błęda, żebym pokazał na story, to możecie wpadać. Instagram Rozpodłoga T V, na dole w opisie macie linka, serdecznie was zapraszam. No i co jakiś czas jakieś tam zdjęcia też wlatują, więc myślę, że warto i fajne rzeczy można tam sobie oglądać właśnie związane z naszym Brawl Stars i nie tylko. A przy okazji, że dzisiaj pierwszy raz o tym mówię na filmiku, to właśnie dzisiaj, tak, no zaraz po filmiku, dwunasta, trzynasta, wrzucę na Instastory Q and A, więc będzie można zadawać mi pytania. A teraz fakt dotyczący dwóch skinów, czyli taki podwójny fakt w jednym, a mianowicie fakt dotyczący skina Sally Leon oraz Sakura Spike'a. A mianowicie w momencie ataku, kiedy te postacie, a właściwie te skiny rzucają swoim atakiem, to widać z tyłu takiej głowy taki, taką emotkę, takie trzy jakby kreski, które, no nie wiem co one oznaczają, czy jakąś złość, czy to jest takie, nie wiem, według mnie jest to trochę słodkie i naprawdę fajnie wygląda. Nie wiem czy to zauważyliście, ale według mnie wygląda to naprawdę fajnie. No i spoko, że coś takiego dodali. Myślę, że powinni coś takiego, w sensie nie takie same, ale jakieś różne takie rzeczy przy atakach dodać do każdej postaci, bo na pewno takie animacje no trochę urozmaiciłyby naszą grę i byłaby zawsze trochę ciekawsza. Jednak mówię wam o tym tutaj jako właśnie taką ciekawostkę, jako właśnie taki fakt, z uwagi na fakt, że tak, Tylko te dwa skiny wyłącznie posiadają coś takiego i żaden inny skin w grze, na razie, bo być może kiedyś dodadzą takiego skina, nie posiada żadnej właśnie takiej e, emotki wyświetlanej właśnie przy ataku przy główce i jest to w sumie, no w sumie są to dwa jedyne skiny, które coś takiego mają. Numer dziewięć, mam nadzieję, że nie mylę się w liczeniu, bo nie wiem, czy wiecie, ale nagrywam to oczywiście na żywca, czyli no bez scenariusza i tak dalej. A mianowicie, czy wiecie, że Piper i Bo na swoich tak jakby ultach, wystrzały swoich ultów e, mają takie same? Oczywiście nie Piper i Bo, tylko tutaj chciałem powiedzieć Piper, Cupid Piper, bo ten właśnie skin posiada ten sam dźwięk wystrzału swojego ulta, co Bo. Nie wierzycie? No to zaraz wam pokażę, ale naprawdę Piper i Bo mają ten sam jakby dźwięk, tylko w momencie wystrzału ulta. Nie chodzi mi tutaj o wybuch, nie chodzi mi tutaj o nic innego, tylko w momencie, kiedy te właśnie kule od naszej Piperki wylatują, to jest takie piu, a jak właśnie kule od naszego Bo, e, znaczy kule, no jego bomby pojawiają się na mapie, to też jest również taki dźwięk Q i takie jest to właśnie identyczne. Pewnie prawdopodobnie no jest to dosłownie ten sam dźwięk, może delikatnie tam się różnić, ale według mnie jeden do jeden skopiowany dźwięk. Numer dziesięć. Czy wiedzieliście, że w klubach za liczbą członków jest ukryta wiadomość? Oj tak, byczek, oj tak. O tym naprawdę mało kto wie, ale tak, za liczbą członków jest ukryta wiadomość. Jednak co tam dokładnie jest napisane, chyba nikt nie wie. Widać tam tylko kawałek literki, jest to bodajże literka S, więc być może tam po prostu jest ukryty stary napis, po prostu members, czyli członkowie, ale jeżeli jest to co innego, no to dajcie znać na dole w komentarzu, co wy myślicie. Numer jedenaście. Czy kiedykolwiek zauważyliście, że atak naszej Nity jest dokładnie taki sam wyglądowo jak atak naszego Franka? Naprawdę. Jest taka jakby smuga, która niszczy ziemię i wygląda to dosłownie tak samo, tylko Frank po prostu wystrzeliwuje ich więcej, a Nita po jednej. Numer ostatni, czyli dwunasty, ale co nie oznacza, że to jest najgorsza ciekawostka, najgorszy fakt, a mianowicie, czy wiedzieliście, że jeżeli użyjemy ulta na naszym Crow, to jego daggersy, czyli po polsku jak to było? Po polsku były to ostrza, kręcą się i lecą w stronę przeciwnika w różnych kierunkach. Natomiast jeżeli użyjemy również ulta naszego Crow, ale na jakimś skinie, to również ostrza będą leciały z różnych stron w stronę przeciwników, co nie? Jednak tutaj jest taka różnica, że te ostrza na przykład na takim Mecha Crow nie będą się kręciły. Jest to naprawdę no, coś, czego się nie spodziewałem, ponieważ nigdy w sumie nawet nie zauważyłem, bo nie mam Crowa, że jego ostrza się kręcą. Zawsze myślałem, że lecą w linii prostej, a tak naprawdę one się kręcą i widać tylko i wyłącznie to, kiedy gra się bez skinowcem, więc dla osób, które mają skina, no to jest fakt, o którym raczej nie wiedzieli. A więc co, w tym filmie to było na tyle. Jak wam się podobało, to pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę. Jak jesteście nowi na tym kanale, to zachęcam do zostawienia suba. Ścigamy się z Pandą, kto pierwszy wbije sto pięćdziesiąt tysięcy widzów. Jeżeli my będziemy pierwsi, jeżeli nam się uda, to Panda ustawia na YouTubie na dwa dni awatar mojego kanału, a jeżeli my przegramy, no to ja ustawiam jego awatar, także strzelajcie suba, musimy wygrać i będzie śmiesznie, jak panda będzie musiał paradować z moim awatarem. Przy okazji przypominam wam, że wróciliśmy do nagrywania odcinków na kanale Rost Games z widzami. Odcinki są nagrywane oczywiście na moim Discordzie Tosty Rosta, więc jeżeli ktoś chciałby wystąpić w odcinku Schowanego, Top Model, Tryb Imprezy i tak dalej z naszego Brawl Stars, też z Robloxa jest coś nagrywane, więc jeszcze pewnie inne gierki będą ogarniane, więc jak ktoś chce w odcinku z widzami wystąpić, to zapraszam na Discorda Tosty Rosta, linka macie tam na dole w opisie. Serdecznie was tam zapraszam, bo można wystąpić w naprawdę fajnym odcinku. A do tego pod koniec nagrywania odcinków wbijam tam na Discordzie na czat ogólny i można sobie ze mną pogadać tak przez godzinkę, pół godzinki siedzę, więc jest szansa nie tyle co wystąpić w odcinku, nie tyle co ze mną zagrać, ale i również porozmawiać. Więc myślę, że naprawdę fajnie. A my co, widzimy się już jutro o godzinie dwunastej, no i w sumie o godzinie czternastej widzimy się na kanale Rost Games, więc tam wpadajcie, będzie fajny odcinek z chowanego, gdzie trollowałem widzów, więc wpadajcie tam. No i co, widzimy się już niedługo.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear.